I ten hejter tak minął tego olejnika, idzie w moją stronę, ja trzymam sobie butelkę. O, idzie już hejter. Mamy hejtera. Ale jeszcze nie, ale jeszcze nie powiedziałem proszę, mojej wersji proszę. nawet. Hejter, masz od nas. Mój, Sytuacja wyglądała ogólnie tak, że obiecał mi walkę i się zesrał, szedłem korytarzem i akurat Olejnik nagrywał. Okej, okay, dobra, może było troszeczkę to ustawione, że miał to nagrywać, ale Krzywo się patrzył wcześniej na mnie. Ja ci obiecałem walkę, powiedziałem, że... Obiecałeś mi walkę Ej, było. i się, chłopie, zesrało. Gale... Ale dlaczego ty chcesz walczyć, kurwa, na fejmie, a tak nie chcesz się bić na korytarzu? Obiecałeś mi walkę 5 gal Kurwa, no właśnie dlatego! Ja ci walkę na no fejmie, a ja ja nie na korytarzu. na korytarzu. A, ty... a ja na, nie, na fejmie chciałeś się bić. Ja mogę się i... bić nawet stąd teraz. Dobra, no to, to słuchaj. To no morda, bo tak. no ale co, no eee, starałeś się eee, czy jak? Teraz, czy na ulicy, no. czy na fejmie? No teraz możemy. W tej sekundzie? W tej sekundzie. E, jak ale Nikola na to stoi, hater. Nawet nie zdążę cię wyprowadzić... O oh, kur... Oh, oh. Nikola spokojnie, spokojnie, Nikola, Nikola, Nikola. spokojnie. Jeden zero pociąg! No to słuchajcie, chyba mamy na jednej z kolejnych gal gotowy pojedynek. Ja się zachowam jak gospodarz. No dobra, ale jakby to kończę, no. Bo...